Cześć wszystkim! Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj porozmawiamy o niezwykłej postaci Kościoła katolickiego, kimś, kogo życie było prawdziwą inspiracją, świętym Filipie Neri. Jego historia jest pełna radości, miłości i cudów, i jestem pewien, że Was zachwyci. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, polubić ten filmik i podzielić się nim ze znajomymi. Razem odkryjmy niesamowite życie świętego Filipa Neri. Filip Neri urodził się dwudziestego pierwszego lipca tysiąc pięćset piętnastego roku we Florencji, we Włoszech. Już od najmłodszych lat wykazywał zaraźliwą radość i głębokie oddanie Bogu. Jego rodzice, Francesco Neri i Lucrezia da Mosciano, byli pobożnymi ludźmi, którzy zaszczepili w nim wiarę chrześcijańską. Mimo finansowych trudności rodziny, Filip zawsze miał pozytywne nastawienie i hojnego ducha. Kiedy Filip miał osiemnaście lat, przeprowadził się do Rzymu, aby zamieszkać z kuzynem, który był kupcem. Zaczął studiować filozofię i teologię na Uniwersytecie La Sapienza, ale szybko zdał sobie sprawę, że jego powołanie leży gdzie indziej. Filip czuł wezwanie, aby służyć Bogu w bardziej bezpośredni i osobisty sposób. Rzym w czasach Filipa był miastem pełnym kontrastów. Było tam dużo bogactwa i władzy, ale także wiele biedy i korupcji. Filip, ze swoim współczującym sercem, czuł się przyciągany do osób marginalizowanych i potrzebujących. Zaczął poświęcać swój czas na opiekę nad chorymi, biednymi i pielgrzymami, którzy przybywali do miasta. Jedną z najbardziej niezwykłych rzeczy w Filipie Neri była jego zdolność do nawiązywania kontaktu z ludźmi. Miał szczególny sposób, by sprawić, że każdy czuł się kochany i doceniany. Jego radość była zaraźliwa, a wielu przyciągała jego ciepła i dowcipna osobowość. Filip wierzył, że świętość nie polega na byciu poważnym i surowym. Prawdziwa radość jest znakiem świętej duszy. W tysiąc pięćset pięćdziesiątym pierwszym roku Filip został wyświęcony na kapłana. Zaczął przyciągać grupę naśladowców, którzy regularnie spotykali się na modlitwie, dyskusjach o wierze i wykonywaniu dzieł miłosierdzia. Ta grupa ostatecznie stała się kongregacją oratorium, wspólnotą kapłanów i świeckich, oddanych modlitwie, kaznodziejstwu i służbie innym. Kongregacja oratorium była wyjątkowa, ponieważ nie wymagała formalnych ślubów od swoich członków. Zamiast tego była to wspólnota oparta na przyjaźni i wzajemnym zobowiązaniu do wiary i miłosierdzia. Filip wierzył, że miłość jest największym z wszystkich darów i nie ma granic, jeśli naprawdę kochamy innych.
Oprócz swojej niestrudzonej pracy w Rzymie, Filip Neri był również znany ze swoich mistycznych darów. Istnieje wiele relacji o proroctwach i cudach związanych z jego osobą. Jednym z najbardziej imponujących epizodów było to, gdy Filip jeszcze jako młody człowiek miał wizję Ducha Świętego jako kuli ognia, która weszła do jego ust i wstąpiła do serca. Od tego momentu Filip odczuwał głęboką przemianę duchową i gorącą pasję do miłości Bożej. Innym cudownym wydarzeniem była wskrzeszenie młodego człowieka, który zmarł. Filip został wezwany, aby pocieszyć pogrążoną w żałobie rodzinę, a po przybyciu poprosił o pozostawienie go samego z ciałem. Po gorącej modlitwie młody człowiek powrócił do życia. Ten cud, podobnie jak wiele innych, potwierdził reputację Filipa jako świętego i bliskiego Bogu człowieka. Filip miał również dar proroctwa. Często potrafił przewidzieć przyszłe wydarzenia i udzielać odpowiednich rad. Pewnego razu Filip doradził młodemu szlachcicowi, aby nie wyruszał w podróż statkiem. Młodzieniec zignorował radę i zginął w katastrofie morskiej. Te mistyczne dary sprawiały, że wiele osób szukało u Filipa duchowego przewodnictwa i pocieszenia. Modlitwa była centrum życia Filipa Neri. Spędzał długie godziny na adoracji Najświętszego Sakramentu i zachęcał swoich naśladowców do tego samego. Filip wierzył, że modlitwa jest kluczem do życia w świętości i że poprzez nią możemy uzyskać wszystkie potrzebne łaski do naszego zbawienia. Miłość Boża jest jak ogień, który przekształca wszystko, czego dotknie. Był również znany ze swojego zapału do spowiedzi. Filip spędzał wiele godzin, słuchając spowiedzi i udzielając duchowych rad. Jego podejście było zawsze pełne współczucia i zachęty, pomagając ludziom odnaleźć drogę powrotną do Boga z radością i nadzieją. Wierzył, że spowiedź nie powinna być momentem strachu, ale okazją do doświadczenia miłości i miłosierdzia Bożego. Jedną z najbardziej urokliwych cech Filipa Neri było jego poczucie humoru. Wierzył, że radość jest nieodłącznym elementem życia chrześcijańskiego i często używał humoru do nauczania i inspirowania. Pewnego razu Filip ogolił połowę swojej brody, aby nauczyć swoich naśladowców o próżności. Mówił, że radość jest łaską, którą otrzymujemy od Boga i którą powinniśmy dzielić się z innymi. Filip również używał humoru, aby utrzymać swoich naśladowców w pokorze.
Często żartował podczas spotkań kongregacji oratorium, tworząc atmosferę lekkości i radości. Jego swobodne i przyjazne podejście przyciągnęło wielu ludzi do wiary i życia religijnego. Wpływ Filipa Neri na Rzym i Kościół katolicki był głęboki i trwały. Jest pamiętany jako apostoł Rzymu ze względu na swoją niestrudzoną pracę w mieście, gdzie pomógł ożywić wiarę wielu osób i zainspirował powstanie wielu dzieł miłosierdzia. Kongregacja Oratorium kontynuuje jego dzieło do dziś, rozpowszechniając przesłanie miłości, radości i służby. Filip został kanonizowany w tysiąc sześćset dwudziestym drugim roku, a jego święto obchodzone jest dwudziestego szóstego maja. Jest przykładem na to, jak życie w wierze i radości może przekształcać życie innych i przyciągać ich do Chrystusa. Jego życie jest świadectwem mocy świętości i radości, pokazując nam, że można żyć świętym życiem, nie tracąc poczucia humoru i radości z życia. Filip Neri był człowiekiem, którego życie naznaczone było radością, miłością i cudami. Jeśli ta historia Was zainspirowała, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, polubić ten filmik i podzielić się nim ze znajomymi. Razem możemy rozpowszechniać przesłanie miłości i radości, które Filip Neri tak intensywnie żył. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.